Cześć, w dzisiejszym odcinku troszkę chciałem Wam powiedzieć o zdobywaniu punktów wpływu, bo w poprzednich odcinkach mówiłem o zdobywaniu skill points, mówiłem też o czym ja jeszcze mówiłem, o zdobywaniu kredytów. To już nie będę do tego wracał, jak chcecie, to wróćcie poszukajcie tych odcinków i ja tam te kwestie omawiam. Natomiast w sumie tak najważniejsze to są punkty wpływu, czyli influence. I po co nam w ogóle te punkty wpływu? No ja myślę, że po pierwsze to właśnie pytanie, czy po pierwsze, czy po drugie. Odzwierciedlają one nasze doświadczenie, nasz prestiż. Jak zdobędziemy odpowiednią ich ilość, to tutaj taka gwiazdka się pojawia i pod nią numer 1 albo 2. Także takie przewinięcie licznika następuje tych poziomów, prawda, bo wchodzimy na kolejne poziomy, ich potem są setki tych poziomów umiejętności wpływu, znaczy się, i zdobywamy gwiazdki prestiżu. To odzwierciedla nasze doświadczenie, jakby nasz czas spędzony z Forzą, ale też bardzo ważne jest to, że dostajemy wheel spiny i super wheel spiny też za punkty prestiżu, za punkty wpływu. I myślę, że z tego powodu warto też tak grać, żeby tych punktów influence points jak najwięcej zdobywać. A jakie można zdobywać? No więc najprostszy, najbardziej taki oczywisty sposób to branie udziału w zawodach. Jak bierzemy udział w zawodach, to zdobywamy pewną ilość, zwykle kilka tysięcy czy kilkanaście, w zależności od długości zawodów. Zdobywamy odpowiednią ilość punktów wpływu. Ja polecam na przykład te moje zawody na autostradzie, tam dosyć szybko można zdobyć, można sobie je wyszukać poprzez na przykład Creative Hub i tutaj szukaj, jeżeli wpiszecie jako autor o CoraxTheGamer, to powinno Wam wyrzucić te zawody, które ja przygotowałem i na przykład polecam autostrada, jedno okrążenie. W parę minut zarabiamy ponad 10 tysięcy punktów wpływu. Ale oczywiście zawody typu Goliath, zawody takie jak Holyrood Park też są bardzo fajne do tego celu. Ten cały Holyrood to są zawody drogowe, które są tutaj. O, tor w parku Holyrood w prawej górnej części mapy. Z kolei Goliata mamy gdzieś tutaj. O, to są ogromne zawody wokół całej mapy, bardzo fajne też, sporo punktów możemy zdobyć, tylko że trwają ładnych kilka minut. No więc tak, udział w zawodach to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to jest po prostu jazda po mapie free roaming, czyli takie sobie jeżdżenie no, z dużą szybkością albo po drogach i wtedy sobie po prostu szybko jeździmy, zdobywamy punkty wpływu, albo na przełaj, po prostu na wprost, robiąc rozwałkę, driftując na różne sposoby, też zdobywamy w ten sposób punkty wpływu.
Najlepiej robić to samochodami z takim 50% bonusem za free roaming. Ja w tej chwili no, ciągle mówię o tym, że bardzo dobry jest samochód Maserati MC12 Forza Edition. I zobaczcie, on tu ma takie różne, on ma takie optymalne drzewo perków. I między innymi ma podskoczenie, ma to, że mnożnik może podskoczyć do 7, ma, że mnożnik rośnie 3 razy szybciej niż zwykle, ma bonusy za manewry w powietrzu, różne tam rzeczy. I ma takie coś, zdobywasz 50% więcej punktów wpływu za umiejętności zdobyte samochodem w trybie jazdy dowolnej. Czyli za to samo jeżdżenie i zdobywanie umiejętności różnych w trybie jazdy dowolnej mamy bonus do wpływu w tym samochodzie. Naprawdę warto tym samochodem sobie po prostu jeździć po mapie, podziwiać mapę, odkrywać nowe drogi. Jeżeli niedawno zaczęliście przygodę z Forzą, to macie dużo dróg nieodkrytych. Za odkrywanie dróg, za odkrywanie mapy też są punkty wpływu. Punkty wpływu otrzymuje się też za zdobywanie i wydawanie punktów biegłości. Zdobywamy sobie punkty biegłości i wydajemy je w różnych samochodach na te perki. Za sam ten fakt też levelujemy. Dostajemy punkty wpływu, podnosi się nasz poziom. Możemy te punkty wpływu zdobywać na różne sposoby, o tym mówiłem w tutorialach i wydając je zdobywamy wpływ. Kolejny sposób, zwłaszcza dla tych, którzy grają krótko jeszcze, to rozbijanie tablic wpływu. One są za 1000, 2000, 3000, 5000. Po prostu jeździmy, znajdujemy na mapie takie tablice wpływu. Ja już je wszystkie rozbiłem, które są widoczne, ale jak ktoś od niedawna gra, to też może sobie tych tablic wyszukiwać na mapie. One są tu widoczne po prostu jako coś takiego, takie i tablica wpływu. Więc jedziemy sobie do takiej tablicy wpływu i rozbijamy ją, dostajemy kilka tysięcy punktów wpływu. Kolejny sposób to oglądanie transmisji na mixer.com albo transmitowanie samemu. Za transmitowanie, za streamowanie swojej rozgrywki dostajemy 2,5 raza więcej punktów wpływu niż za oglądanie. Są też biegłości w samochodzie, które dają punkty wpływu. Szczególne biegłości to jest coś takiego, zobaczcie. Jeździsz autem stworzonym do popisówek, otrzymujesz natychmiastową premię punktów wpływu za umiejętności w wysokości 10 tysięcy. Czyli rozwijając tą biegłość, wykupując, dostajemy 10 tysięcy punktów wpływu od razu. Dużo. Tutaj jest też biegłość. Twój samochód jest istnym dziełem sztuki, dostajesz premię 5000 punktów wpływu za kolekcję samochodów, czyli znowu 5000. Za odblokowanie tych dwóch rzeczy dostaję 15 tysięcy punktów wpływu. To jest całkiem dużo, zwłaszcza na początku, w początkowych etapach gry. Kolejne rzeczy. Kupowanie legendarnych samochodów. Jak zobaczycie te samochody, sobie wykaz samochodów, to są różnymi obwódkami otoczone. To są na przykład niebieskie, to są rzadkie, zielony to jest pospolity. Z kolei Taki żółty to jest legendarny, to jest najlepszy, jaki może być. I jeszcze są epickie, w takim kolorze tutaj niebieskim. Więc najlepsze są te epickie i legendarne. One mają najwięcej perków. Legendarne mają 16 biegłości. I generalnie też za sam fakt kupienia czy wylosowania takiego samochodu legendarnego dostaje się sporo punktów wpływu za kolekcję samochodów. I tutaj dochodzimy do czegoś takiego. Zobaczcie, jak sobie wejdziemy w Horizon Live, moje Horizon Live, to tutaj widzicie różne drogi rozwoju podczas grania Forza Horizon. Na przykład rozwijamy serię wyścigów drogowych, zdobywamy kolejne poziomy. Wyścigi przełajowe, wyścigi crossowe, wyścigi uliczne. Przeróżne rzeczy, drag, drifting, fotoradary. Każda z tych ścieżek dostarcza nam punktów wpływu. Rozwijając się na tych ścieżkach, levelujemy, dostajemy punkty wpływu. Jest tych możliwości mnóstwo. Jest malarz, fotograf, projektant, tutaj kolekcjoner samochodów, to co mówiłem, zbieranie samochodów, że też powoduje punkty wpływu, mikser, no przeróżne rzeczy, odkrywca, to są drogi, jak odkrywamy, umiejętności, prawda, wykupywanie skill points w samochodach, tutaj nam to rozwija. Mnóstwo różnych rzeczy. Jedne mam, widzicie, na wyższych poziomach, inne na niższych. Tu na przykład zaniedbałem sobie taksówki Ishi, klub driftu trochę zaniedbałem, La Racer, seria zręcznościowa, jeszcze sobie to porozwijam. Na różnych mam to poziomach, prawda? To są te ścieżki, którymi można w Forzy podążać i rozwijać się i zdobywać punkty wpływu. Cóż jeszcze, o czym jeszcze może zapomniałem, niech zastanowię się. Osiąganie celów sezonowych zwykle daje niezłe punkty wpływu i przy okazji super losowania. Te cele sezonowe, fotoradar, strefa prędkości i te punkty niebezpieczne, tam gdzie skaczemy, też dają nam punkty wpływu i super losowania. Za ciekawe różne kombinacje umiejętności, jak tutaj szalejemy, driftujemy, skaczemy na wydmach, czy różne rzeczy robimy, rozwałki. Za kombinację tych umiejętności też dostajemy ekstra, później się to wyświetla ileś tam tysięcy punktów wpływu. Także po prostu warto dużo różnych rzeczy robić. Warto normalnie grać w Forze, przechodzić wyścigi, nie kancelować, jak źle idzie w wyścigu, bo nawet za któreś tam piąte czy 10. miejsce dostajemy punkty wpływu. Przechodzić te wyścigi, dostawać punkty wpływu, levelować, dostajemy później za to wheel spiny, które możemy sobie, o zobaczcie, ile ja w tej chwili mam nagromadzone, 39 pozostałe. Dostajemy wheel spiny, za które zwłaszcza w początkowych etapach gry można dostawać bardzo ciekawe nagrody. No! Wreszcie mi coś się fajnego trafiło. Zobaczcie, akurat jak wam teraz demonstruję. Ferrari F12 TDF z 15 roku. No super! Odbierz nagrodę. Bardzo fajnie.
Także tak to wygląda. Forza jest grą bardzo bogatą. Zobaczcie. Za kolekcję samochodów teraz dostałem, ranga mi wzrosła, bo taki fajny wózek wylosowałem. To, o czym mówiłem. Nowy fajny samochód, w tym wypadku epicki. Od razu premia, od razu wpływ, pyk, level w górę. Mam nadzieję, że Wam się do czegoś te moje porady przydadzą. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, subskrybujcie mój kanał. Czekam też na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.